Siemano wszystkim. Witam was w mojej ostatniej próbie otwierania kapsułek RMR, w której tym razem będzie złota, nie? I na koniec materiału wspomnijcie moje słowa. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, to napiszcie w komentarzu Kansas Jasnowic. <laughs> Ale nie przedłużając, zaczynamy. Oczywiście jeszcze na wstępie tylko powiem, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, no i oczywiście zajrzyjcie do opisu, może coś ciekawego dla siebie znajdziecie. Dobra, nie przedłużając, lecimy z pierwszą kapsułką. Jest folia, przeleciała. I Fnatic. W ogóle Fnatic ma ładny, ładny ten design loga. Oczywiście otwieramy po 10, nie wiem, czy o tym wspominałem. 10 pretendentów, 10 legend, 10 kandydatów. Oj, nie o to chodziło. I znowu Fnatic. No dobra, bardzo mi się podoba. Albo inaczej. Bardzo podoba mi się złote Fnatic. A? No to dało mi Godsent. <laughs> No dobra. O, Astralis przyleciał i Big mamy. Big by było pięknie, jak było złote niestety. Uuu, w końcu coś ciekawego. Astralis Folia. Bardzo, bardzo przyjemnie. No, już mam pierwszy drop. Chyba to jest najlepszy drop, jaki otrzymałem we wszystkich <laughs> openingach, jakie miałem na kanale. Ale to spokojnie, to dopiero początek. Jeszcze przed nami złota naklejka, tak jak mówiłem na początku. Ale nie w tej kapsułce jeszcze. I Astralis, no. Super, bardzo lubię Astralis, tylko już jeszcze brakuje mi hologramowego i złotego, więc teraz dropamy hologramowy Astralis, a później złoty. I będziemy mieli cały komplet już. No dobra, hologramowe możemy sobie odpuścić, teraz złote. Albo i nie. <laughs> Dobra, ale teraz przechodzimy do ważniejszych kapsułek, bo do legend. I tutaj szykujemy się na Navi oczywiście. Chociaż każde inne złoto też przyjmę, ale Navi byłoby najlepsze. I od razu dajemy serduszko dla Navi. O! Przeleciała złota. Już mogła być ta foliowana. Okej, okej. Nieźle. Przyleciała co prawda furia złota, ale mamy kolejną folię. Team Spirit. Bardzo przyjemnie. Zapowiada się całkiem nieźle. Vitality. No dobra, Vitality dawno nie było, może być jedno. Jak najbardziej się przyda.
Heroic, hologramowe. O, moje serduszko. O, ho, ho. Mam zawał, Halina. No nie, no nie, to był policzek w twarz normalnie. OG. Z najlepszej naklejki, jaka mogła wylecieć, nagle do najgorszej przeszło. <laughs> Dobra, jeszcze mamy dosłownie 4 próby na Navi. Ho, ho! No nie! Teraz w prawy policzek dostałem, wcześniej w lewy, teraz prawy. No jeszcze zaraz nos dostanę, nie? O, no i znowu złota. Dobra, Spirit. Nieźle, nieźle. Mogło być lepiej, ale nieźle. Navi, okej, jest dobrze. W ogóle całkiem nieźle leci. W sensie, nie licząc tego, że przyleciał mi już 1000 zł, no to mamy dwie foliowane, jakieś dużo hologramów, to takich fajnych nawet. Dobra, ostatnia legenda. W ogóle musimy zrobić tak. Musicie mi teraz pomóc wydropić złotą naklejkę, czyli jeżeli jesteście w tym momencie, to zejdźcie do opisu i wszyscy napiszcie serduszko Navi. Dzięki temu wyleci złote Navi. Zobaczycie. Zrobiliście to? Bo jeżeli tego nie zrobiliście, to nam teraz nie wypadnie. Dobra, otwieramy. OG. Oj, chyba za mało osób napisało. Dobra, zaczynamy kandydatów. Tu może będzie lepiej. Ajej, no ale dobrze, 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 jest dobrze. Są Virtusi hologramowi. Nieźle, nieźle. Nord. No i znowu złota przyleciała. Co jest z tymi złotymi? Boom. Znowu Virtusi. Nie no, fajnie, że lecą hologramy, nie? No ale przyjemniej było, jakby leciały złote. Tyloo Holo. Bardzo, bardzo przyjemnie. O, uff. Dobra, dostałem już w nos. Każdy policzek zaliczony, nos zaliczony. Jeszcze kop w jaje i już umieram, nie? Renegades Holo.
So close, so close cały czas. No to co? To jest ten moment. Ja wam mówiłem, że będzie złota naklejka w tym openingu, więc skoro to jest ostatnia kapsułka, to wypada, że w tej jest złota, więc od razu z góry dziękuję za tą złotą naklejkę. Fajnie, że to jest Tylu i dupa. No cóż, <laughs> mogło być lepiej. Tym razem się udało. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie i trzymajcie się. Cześć, do następnego.